Już od jakiegoś czasu trenuję z chłopakami i tak naprawdę już bardzo chciałem grać. Myślę, że to, to akurat zrozumiałe. No i na pewno fajnie, że, że udało się rzucić te, te, te punkty, ale to nie jest najważniejsze, tak? No, na, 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 dla, dla trenerów, dla, dla, dla nas samych najważniejsze jest po prostu to, to że, że wygrywamy i że, że gramy mocno w obronie i to dzisiaj zrealizowaliśmy. My po prostu na pewno mieliśmy trochę szerszą ławkę rezerwowych i, i myślę, że to też zafunk- za, za, zaowocowało tym, że mogliśmy grać agresywnie, nawet że mimo tego, że, że Norbert miał te pięć przewinień, nie mógł już tam kontynuować gry w czwartej kwarcie, to yy, no to jeszcze, jeszcze był Sławek, jeszcze byłem ja, także ta intensywność na pewno na, na jedynce cały czas była i chłopaki, reszta chłopaków tak samo, była dosyć duża rotacja, także wszyscy, wszyscy grali dosyć dużo i, i wtedy można na pewno dużo, dużo lepiej bronić i myślę, że to może być naszą siłą. W treningu to jest jedno, mecz to jest zupełnie, in, zupełnie inny wysiłek, zupełnie inna gra, także każda, każda minuta na boisku jest cenna i myślę, że im więcej tych minut, tym łatwiej będzie nam się wdrożyć w ten cały system grania i, i zgrać z chłopakami tak, te, tak żeby, żeby to wyglądało no dobrze. No myślę, że to, które miejsce się zajmuje po pierwszej rundzie, to nie, to nie jest najważniejsze. No, najważniejsze są play-offy i, i po prostu my teraz zajmujemy się tym, żeby grać każdy, każdy mecz jak najlepiej, no, żeby poprawiać cały czas swoją grę i żeby na te play-offy ta forma była najwyższa i, i żebyśmy wszystko mieli na, na ten czas dopracowane. I myślę, że te ostatnie mecze pokazują, że idziemy do przodu i, no i to cieszy. Sami się mobilizujemy i, i tak naprawdę wszyscy, wszyscy żałowaliśmy, że, że nie udało się wygrać w tym Pruszkowie i chcieliśmy, chcieliśmy jakby zrehabilitować się za, za tą porażkę. No i mam nadzieję, że, że to się udało, no bo wygraliśmy tak naprawdę wszystkie mecze do tej pory i, i na razie to się udaje, a będziemy starali się zrobić jeszcze więcej.